5 grudzień to Międzynarodowy Dzień Wolontariusza. Już po raz kolejny świętujemy święto wszystkich <laughs> ludzi dobrej woli.
Czuję się niesamowicie wyróżniona, że to mnie przypadł w udziale zaszczyt powitania Państwa na naszej dzisiejszej gali.
Gala to taki specjalny, specjalny moment, kiedy możemy pokazać wolontariuszy, kiedy możemy powiedzieć głośno dziękujemy wszystkim tym, którzy swój wolny czas poświęcają na to, żeby rzeczywistość wokół nas wyglądała odrobinę lepiej. Na gali odbędzie rozstrzygnięcie konkursu Barwy Wolontariatu.
Wolontariuszami są w Olsztynie, ale i też w całym województwie, zarówno uczniowie naszych szkół, ludzie młodzi, jak i osoby starsze, tak naprawdę osoby w każdym wieku i chcemy przez tą galę po pierwsze im podziękować, a po drugie zachęcić też innych do pracy wolontaryjnej.
Po raz drugi organizujemy targi wolontariatu, czyli pokazujemy, co można robić wolontarystycznie, w jakich organizacjach i pochwalić się tymi dokonaniami, bo to jest najważniejsze, bo czasami jest tak, że po prostu nie widać tych wolontariuszy ani wolontariuszki, te akcje, które oni przeprowadzają, więc dlatego zależy nam, żeby się mogły pochwalić i też osoby, które są zainteresowane wolontariatem, mogły znaleźć swoje miejsce.
70-80% organizacji pozarządowych działających w naszym województwie działa na zasadach wolontariatu, więc wszyscy członkowie, członkowie zarządu, członkowie stowarzyszenia, ale też wszyscy, którzy działają dookoła, to są osoby działające społecznie, to są wolontariusze.
Praktycznie na wszystkich polach i na polu pomocy społecznej, czy w placówkach opiekuńczo-wychowawczych, w pomocy na przykład przy odrabianiu prac domowych z dziećmi, w opiece nad osobami starszymi, w opiece nad zwierzętami, w propagowaniu kultury, tak naprawdę w każdej dziedzinie.
Szukamy zawsze takich organizacji, jeżeli chcemy pracować wolontarystycznie, które rzeczywiście robią jakieś akcje, które mają sprecyzowaną, do kogo chcą kierować swoją pracę. No i oczywiście też, które przestrzegają prawa, bo to jest też ważne i podkreślamy to na każdej gali też, że te organizacje przyjmują wolontariuszy zgodnie z literą prawa, czyli są umowy podpisywane, też są podziękowania, informacja zwrotna dla wolontariuszy, jak pracowali i takie zwykłe dziękuję.
Mamy wielu wolontariuszy, bardzo się z tego cieszymy, ale ciągle chcielibyśmy mieć ich jeszcze więcej, choćby z tego względu, że Olsztyn, województwo i cała Polska niestety nie wypada najlepiej, jeżeli chodzi o badania ogólnoeuropejskie uczestnictwa osób w wolontariacie.